Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki, filmik na poniedziałek, seria dzienna, piłka nożna, zapraszam do oglądanka. Z bombeczek mamy Air Polok na dwójce dziewięć dziewięćdziesiąt, taka bombeczka ze Szkocji, Puchar Szkocji bodajże. Poniedziałkowe kursy powyżej dwa zero to Portugalia z Urugwajem na jedynce dwa dziesięć i Szamaxi z Kapazem na jedynce dwa dziesięć również. Poniedziałkowe remisiki Châtellerault z Le Mans trzy trzydzieści, U D Ibiza Andora trzy zero pięć i Arzignano z Vicencą trzy dziesięć. Kuponik królewski to wygrana Brazylii ze Szwajcarią, Portugalii z Urugwajem i poniżej dwóch i pół bramek meczu Korea-Ghana do wyjęcia dwa trzysta piętnaście. Liga Typera to mecz Brazylii ze Szwajcarią, odpowiedź warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera, a typujemy do godziny siedemnastej. Tak wygląda aktualny ranking, a kolejna aktualizacja we wtorkowym filmie statystycznym. Ja zapraszam do grupek V I P-owskich. Na kanale jest filmik o tych grupkach. Odnośnik do tego filmu pojawia się na górze ekranu. Wystarczy w niego kliknąć, a przeniesie Was do odpowiedniego filmu. Możecie również wspierać kanał, dla wspierających specjalne filmy dodatkowe z kuponami w tej chwili akurat na Mundial. W dniu dzisiejszym wleciał już na kanał kolejny filmik z kolejnymi kuponikami na dalsze meczyki fazy grupowej Mistrzostw Świata. Następny filmik dla wspierających gdzieś po środku tygodnia. Aby zostać wspierającym, wystarczy kliknąć przycisk Wesprzyj. Ten przycisk znajduje się przy każdym z moich filmików. Tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Ja skomentuję w krótkich słowach tylko wczorajszy mecz Polaków. Dużo emocji, cieszy wygrana, cztery punkty nie dają awansu. Obyśmy z tą Argentyną nie przegrali zbytnio wysoko. Jest szansa na awans. Mam nadzieję, że z grupy uda się wyjść. A teraz dziękuję już Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę i do usłyszenia w kolejnych filmikach.